Cześć, witajcie, ja jestem Davczo i witam was w kolejnym odcinku Kariery Termaliką. No i dzisiaj przed nami kolejne spotkania ligowe. Jak widzicie, tutaj wspaniale się rozwijają nasi młodzi piłkarze. Zaraty mają sześćdziesiąt pięć, Makowski sześćdziesiąt trzy, no a co do jeszcze Zaraty, no to niestety nie gra mi się jakoś świetnie tym zawodnikiem i dlatego jest zmiennikiem póki co. No i postaram się go wpuszczać, no może lepiej zacznie grać. No ale przed nami spotkanie z Legią Warszawa, w poprzednim odcinku także z nimi graliśmy. No a tutaj już w ramach rundy rewanżowej tej wiosennej. Zaczynamy to spotkanie, dwudziesta dziewiąta minuta, Oyama uderzał się jeszcze tam, poślizgnął przy strzale, no i niestety nie udało się zdobyć gola. Kolejna sytuacja w trzydziestej szóstej minucie, spójrzmy, Paweł Cibicki, Cibicki uderza, no i to jest gol na jeden do zera dla naszego zespołu. Ładna akcja, no i przede wszystkim Paweł Cibicki, który wraca do podstawowej jedenastki, bo siedza, siedział na ławce ostatnio, strzela gola i to właśnie w takim ważnym meczu, więc należą się tutaj dla niego brawa. No ale oczywiście jeszcze dużo tutaj czasu do końca spotkania, tak więc jeszcze tutaj się dużo może wydarzyć. czterdziesta trzecia minuta, uderzenie tutaj z daleka mm, lewego obrońcy e, Legii Warszawa, no ale tak się zakończyło to spotkanie, jeden do zera, jest zwycięstwo, no mimo tych statystyk, trzy do jednego w strzałach celnych dla Legii, no ale jednak skuteczność to jest najważniejsza rzecz w piłce nożnej, e, no a my to właśnie pokazaliśmy w tym spotkaniu, gdzie wystarczył nam jeden celny strzał, aby właśnie zdobyć gola, no i zwyciężyć e, w tym meczu. Jak widzicie, Filip Jagiełło już sześćdziesiąt dziewięć, niesamowity nasz młody zawodnik, nasz kapitan. On ma dopiero osiemnaście albo dziewiętnaście lat, jakoś tak, coś koło tego. Więc jak widzicie, może się tutaj rozwinąć naprawdę nieźle. No a przed nami spotkanie ze Śląskiem Wrocław. No pierwszy z, z nimi mecz nam nie wyszedł. Oni obecnie zajmują drugie miejsce w tabeli, tak więc ciekawe spotkanie. No i właśnie przechodzimy już do tego meczu. Siódma minuta, podanie do Oyamy, jednak niecelne, mimo to wciąż to my przy piłce. Pazio przy piłce, spójrzmy. Adam Pazio ładnie schodzi do środka, będzie okazja. Pazio podaje tutaj do Oyamy, ten uderza, jednak wspaniała interwencja obrońcy gospodarzy. No i niestety nie udaje nam się zdobyć gola. No a tutaj kolejna sytuacja w dziewiątej minucie, mamy rzut rożny, Jagiełło, Jagiełło jeszcze Ralte uderza, niestety strzał zablokowany. No i także w tej akcji nie, nie mogliśmy się cieszyć ze zdobytego gola. dwudziesta trzecia minuta, jest główka, no i niestety to jest bramka. No mimo, że to my mieliśmy dwie świetne, dogodne sytuacje do zdobycia bramki, no to tutaj mm, zdobywają ją gospodarze. No ładna wrzutka tutaj, zaskoczyli nas. No i tutaj Biliński nieupilnowany strzela gola głową. czterdziesta druga minuta, jeszcze przy piłce Biliński do Gecowa, ten uderza, ładną interwencją popisał, popisał się tutaj Nowak, którego, a nie, Olszewski to jest, więc przepraszam. siedemdziesiąta minuta, no i nie wiem dlaczego sędzia nie odgwizdał rzutu karnego. Jak dla mnie ewidentny faul na Filipie Jagiełło, no a po chwili sędzia musiał przerwać właśnie to spotkanie z powodu faulu, znaczy z powodu kontuzji, jaką odniósł Filip, no i musiałem go ściągnąć. No jak dla mnie tutaj no, powinna zostać odgwizdana Jedenastka, no spójrzcie, no wjechał po prostu obrońca w niego. No ale cóż, mecz toczy się dalej, osiemdziesiąta siódma minuta, przejmujemy piłkę, będzie jeszcze okazja, Babiarz przy piłce, nasz tutaj młody, de, znaczy no, czy taki młody to nie wiem, ale przede wszystkim defensywny pomocnik do Ralte, ten do Kapustki, będzie okazja, Kapustka, jednak wspaniała interwencja Pawełka, jeszcze Kokoszka wybija piłkę. No i więcej nie udało nam się zrobić w tym spotkaniu, niestety przegrywamy jeden do zera, no dość pechowo, mieliśmy kilka ciekawych sytuacji, Śląsk także miał, no i można powiedzieć, że lustrzane odbicie meczu z Legią, gdzie tam Legia miała okazję, a to my zwyciężyliśmy. Tutaj my mieliśmy okazję, a to Śląsk zwycięża, tak więc myślę, że nie możemy być źli z tego powodu. Tutaj Helik ma już siedemdziesiąt cztery, tak więc niesamowicie się rozwinął. Nasz zdecydowanie najlepszy zawodnik w klubie, a kto, yy, kto wie, może i ma najwyższy overall w całej lidze. W każdym razie na pewno fajnie, że się tak rozwija. No przed nami spotkanie z Cracovią Kraków. Tutaj jak widzicie Filip Jagiełło aż cztery tygodnie kontuzja, no cały miesiąc go nie będzie, więc będzie ciężko. No już do końca przerwy zimowej pozostało niewiele, bo coś koło miesiąca. Jeszcze mamy nadzieję, że oczywiście zobaczymy go w tej rundzie. No czy tak będzie, zobaczymy. W każdym razie zaczynamy spotkanie z Cracovią na wyjeździe. No i liczę tutaj na trzy punkty, gdyż oni nie zajmują jakiejś wysokiej pozycji, są gdzieś w dolnej części tabeli, tak więc zobaczmy, jak będzie przebiegało to spotkanie. Już początek, Oyama przy piłce do Cibickiego, ten uderzy, jednak strzał ładnie obro- obroniony przez bramkarza gospodarzy, no i niestety nie ma gola. Kolejna sytuacja w dwudziestej piątej minucie, Kapustka przy piłce, spójrzmy. Kapustka do Cibickiego, ten do Zarate, Zarate znalazł Oyamę, będzie okazja, Oyama schodzi do środka, uderza, no i w końcu jest gol, jeden do zera, nasz lewy pomocnik, no przynajmniej w tym spotkaniu na lewej pomocy występował, tak to jest napastnikiem, strzela gola właśnie na jeden do zera, no po asyście Zarate, no w końcu ten zawodnik się pokazał tutaj, musi obecnie występować w, w czasie tej kontuzji Jagiełły, zobaczymy, może właśnie w tych meczach mi się jakoś pokaże z dobrej strony, jak będzie, zobaczymy. Tutaj kolejna sytuacja, Oyama główkował, no jednak niecelne uderzenie, no i nie ma gola. sześćdziesiąta ósma minuta, Kamil Mazek, prawy nasz pomocnik, przy piłce schodzi do środka, znalazł tutaj Babiarza, ten uderza, no i strzela gola na dwa do zera. No ten zawodnik nieczęsto zdobywa gole, no ale właśnie w tym meczu e, no udało mu się tego doświadczyć, jest to obecnie kapitan właśnie pod nieobecność Jagiełły. No i mamy już dwa do zera w sześćdziesiątej siódmej minucie, tak więc jeszcze do końca spotkania pozostało trochę czasu, osiemdziesiąta minuta. Kapustka tutaj walczy ze Sretenowiciem. E, ogólnie przecież Kapustka z Cracovii wypożyczony, no jak widać świetnie sobie tutaj u nas radzi. E, no i właśnie to Kapustka przy piłce, Kapustka znalazł Cibickiego, ten uderza, to jest gol na trzy do zera, no tutaj zdecydowanie przeważamy w tym spotkaniu, no i zdecydowanie zasłużenie prowadzimy.
Jak widać, niesłusznie tutaj Cracovia wypożyczyła nam Kapustkę, no cóż, sami chcieli, e, tak więc on właśnie teraz tą asystą pokazuje, że to był zły ruch ze strony działaczy e, gospodarzy. No i tak się kończy to spotkanie, jeszcze zawodnikiem meczu sam Kapustka, tak więc e, no idealnie się spisał ze swoją byłą, no a także możliwe przyszłą drużyną. E, no Legia przegrała swoje spotkanie, tak więc jest dobrze. No i tak wygląda obecnie tabela ligowa. Mamy trzecie miejsce, powróciliśmy tutaj, jest dobrze. E, no i ogólnie ciasno, jak widzicie, jest tam w górnej części tabeli. Aż pięć drużyn, myślę, będzie walczyło o mistrza. E, jak się to skończy, zobaczymy. W każdym razie w tym odcinku to będzie tyle. Mam nadzieję, że się podobało. W kolejnym już się zbliżamy do okienka, bo przed nami tylko dwa mecze ligowe. Tak więc dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.